Stefanku, ty też jesteś legendą. Tak. Tylko proszę, wywróż mi dzisiaj jakieś kurde petardy, żebym ja głupio przy tym naszym dziku nie wyglądał. A, ogon do góry będzie super. A, to dobrze, już sypujemy. Siemandero, siemandero w ten piękny dzionek. Się pogoda zrobiła śliczna. To jesteśmy, wyskoczyliśmy, nie dziku? Ale sam początek, kurczę, no normalnie tak żałuję, nie wiem, chyba ze stresu nie nagrałem tego, po prostu weszliśmy i kogo spotkaliśmy na swojej drodze?
Wilka.
Szary wilk. No normalnie serce w galotach, nogi trzęsiawka, stał na drodze, patrzył na nas i uciekł. Także chodzimy z duszą na ramieniu, ale chodzimy. A co będzie? Oglądajcie. Pierwszy fancior. Taki pędzelek, ale nie wiem, no aluminiowy. Nigdy w życiu nie widziałem pędzli na aluminium. Nie wiem, czy to jest jakiś okopowy, czy coś. Taka znajdka. Kurczę, ja tu się rozglądam cały czas za tym wilkiem. Masakra, z dzikiem mówimy, <laughs> że nie jest fajnie, nie jest komfortowo. Patrzcie, jaki piękny fant na oko. Buteleczka. Setunia. <laughs> Korek. Fajny strzał. Masz monetkę, ja buteleczkę.
Pierwsza po wilku.
O kurka, międzywojnie, pierwszy strzał.
Ja.
Ale pięknie.
Jedyneczka.
Ale pięknie. Dziku znowu z rutusem, kurde, zasuwa. Super, jest jedynka międzywojnie. Zobacz, jak to warci od wczoraj na międzywojnie. Oby więcej. Żuwol. Trz. Piękna. Woldi, Woldi. Srebro, srebro. Srebrny Adi. Srebrny Adi. Gówno prawda. <laughs> Nie, ale kurde, miałem ochotę. 63 rok, ale to wyglądało. 20 groszy. Ojeny, ale zmyłka. Nie, zmyłka PRL, kurczę. Ale wyglądało jak srebro. Jest Olinek Okrąglinek. Pozdrawiamy Olinka, Oliwier LL, naszego przyjaciela młodego z kanału. No i mamy Arsena. Tak jest, Arsène Lupin. Jest arseniaczek, piękny. Łóżko ma, wszystko się zgadza.
I wpada pokrętełko od lampki naftowej. Takie małe maleństwo. Ale powiem wam, pot się leje. Zobaczcie, jaka anomalia. Wczoraj, kurczę, zimno, marzliśmy, webasto włączane, a dzisiaj spoceni. Uwielbiam to. <laughs> Wolę się pocić niż marznąć. No to chyba jest petarda. Chyba jest petarda. Kolejna chyba broszka jakaś. Tak jest. Patrzcie teraz. Ale coś piękniutkiego. Ale jest piękny strzał. Ojejku, jakiś kamień szlachetny, jakiś szafir. O, z drugiej strony też. Wezmę delikatnie szczoteczkę i to wyczyszczę, ale jest piękność. Micha się jarzy, Micha się jarzy, bo jest naprawdę, jest cudowna brosza, cudowna brosza, chyba brosza. Już wam pokazuję. Patrzcie, jaki piękny strzał. No jest śliczność, co? Ale musiała być pięknie jakaś złocona czy coś, ale ten kamyk jaki jest mega. Kamyczek jest po prostu mega. Jakaś była brosza. Brosza piękna. Ale kamyk, jeżeli się okaże, że to jest, no bo nie wierzę, wtedy na tamte czasy, bo to stare jest na bank, to nie było plastiku. Musi być jakiś normalnie oryginalny, najoryginalniejszy kamyczek. Ale cudo, piękna, piękna petarda. Coś pięknego. Tu była broszka, a tu jest krąglinek. I co to za krąglinek? Oho, ho, ho. Ojejku, ale coś pięknego. Nie no, nie wierzę. Po prostu w to nie wierzę. 3. Kurde, kopiejki, znowu kopiejki. Dwie kopiejki, 1899. Ja pierdzielę, to jest trzeci wypad z rzędu i kopiejki wpadają. Nie, to jest jedna druga kopiejki. O matko bosko. Ale strzał piękny. Ale nie, może to jakaś caryca tutaj była. Jedna druga kopiejki. Caryca, ale nie, caryca to by miała złote przy sobie, ruble. Ale jest pięknie, no tego to się nie spodziewałem. <laughs> Jedna druga kopiejeczki. No petarda. Ojeny. Jak to mówią, do trzech razy sztuka. Raz, dwa, trzy. I znowu krągłość. Ale tu kurczę, teraz wertuję to miejsce. Naprawdę już tak powolutku, powolutku. I mamy cosia. I mamy cosia, którego I mamy cosia. Trochę jak srebro, ale to nie będzie srebro. To jest jakaś dziwna monetka. Chyba że cesarstwo. Albo cesarstwo, albo jakiś dziwoląg. Spróbuję dojść z nią do ładu i wtedy wam pokażę. <laughs> Adi rozwiązywacz zagadek. Z tej strony może nie widać, z tej strony nie widać, ale z drugiej już jest jedyneczka. Oj, mogłem wam pokazać. Czekajcie, jak zbliżę. Jest jedyneczka. Jedyneczka cesarstwo, także jest petardinho. 3 w jednym. Raz, dwa, trzy. Myślałem, że tu już wyłączyłeś. Nie, o, przyjrzyjcie się. Jeżeli ktoś coś z tego rozczyta, M1 14,2, rotusik, sonda 4,4.
To jest słomka z tych prehistoryczna z tego baru, tak?
Tak, tak, to jest, to się wtedy nie nazywało bar, tylko bar, bar, bar.
Przed Harcz. Bar. No, ja mogę wracać do domu.
<laughs> Jest kaszubska boratynka, dzisiaj nie Boratini.
Kaszubska boratynka jest.
Ale ty z tym Boratini to wczoraj, <laughs> kurde, pojechałeś fajnie.
No, 4 dziury, coś takiego.
Kurde, blaszka.
Kurde blaszka.
No i fajnie, dziku wymiata. Super. Kuba z kanału Jacob July Metal Detecting mówi ostatnio o zakopywaniu dołków. Ktoś u niego zostawił. No widzę ci, co tu byli przed nami, to jednak bardziej porządniejsze chłopy. Brawo, tak trzeba robić. Zasypywać, nie brudzić, nie zostawiać dziur i wtedy jest wszystko fajnie. Gdzie jest moje monetium? Tu mi wyszło gdzieś, o, jeszcze odcisk został. To jest. Dyszka Adolfowa! Dyszka Adolfinio, jest fenolek, kurde molek, jest fenolek, pięknie. Dyszka Adolfowa zawsze cieszy, mam fenolka. Takie małe cosiu. <laughs> Wiecie, co mi przyszło na myśl, że dzisiaj ja trafiłem boratynkę, ale nie, to jest po prostu niemożliwe. Nie, chyba jakiś guziolek. Chyba jakiś guziolek, bo tu widać, już jest uszko oderwane. Jakieś zdobionka są, także musiał być guziolek malutki. No szkoda, że nie boratynka, no ale legenda jest tylko jedna. Dzik nad dzikami. Łopata, simplex i nasz tort stanął. Obróćmy go. Bach. Pięknie zapakowany, komisyjnie. Cyk. Dwójka cesarstwo. Piękny strzał. Dwójeczka z cesarstwa. Ale pięknie. Oto fenolkami zaczęło sypać. Super. <laughs> Raduje się serce, raduje się dusza. Pyk i dwójeczka do pudełeczka rusza.
Waldi! Waldi! Czy będziesz robił stację na napitok? Skoro kopiejki mamy? To ja sobie polatam w takim razie. Dobra.